Proszę Państwa, w końcu przyszła pora na dzisiejsze spotkanie. Będzie ciekawie. Witamy Państwa serdecznie przed dzisiejszym spotkaniem, które wraz z Państwem zgromadzonymi przed telewizorami obejrzymy wspólnie. Nisko kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To w naszym towarzystwie obejrzą Państwo to spotkanie. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji. Zapraszamy.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Piłka do Tarasa Romańczuka. Dobre wycofanie ze skrzydła. Dobrze poradził sobie w polu karnym. A taką jedenastką zagrają dziś gospodarze. Popatrzmy, jak prezentuje się skład Jagiellonii Białystok na dzisiejszy mecz.
Rzuca teraz w szesnastkę. O, teraz świetne zachowanie w defensywie. Akcja zastopowana. W momencie rozpoczęcia meczu nie wiadomo, który z graczy zadecyduje o jego wyniku, ale w tym przypadku spore są szanse, że to właśnie on odegra tu kluczową rolę.
Patrzymy na najskuteczniejszego strzelca tego klubu. Cóż zatem mam powiedzieć? Niech strzelec strzela. Pewnie dostanie od rywali plaster, ale przecież nie oni pierwsi będą go próbowali powstrzymać. Warto na niego mieć oko.
Przesuwają się do przodu, mają tu sporo rozwiązań. Zobaczmy. I doskonała okazja! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
No i widzimy, jak szybko dobija piłkę po tym, gdy odbiła się od bramki. To wymagało dobrej świadomości sytuacji.
No to mamy 1-0. Jesus Imaz. Oddali piłkę rywalom. Kowalczyk. Świetnie go teraz wypuścił. Oj, spalony. Nic nie będzie z tej akcji. Chorągiewka w górze.
I jest to prawidłowa decyzja, choć trzeba przyznać, że decydowały centymetry, albo lepiej rzec ułamki sekundy. Pomysł na akcję był przedni, a wykonanie byłoby idealne, gdyby ruszyć do tej piłki o ułamek sekundy później.
Taras Romańczuk. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Przechwyt i są przy piłce. Piłka do Tarasa Romańczuka. Szukają wyrównującego trafienia, ale bez zbędnych nerwów. Spokojnie rozgrywają piłkę.
Sadlok. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. O, i to był książkowy odbiór piłki. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Wspaniały popis umiejętności. Doskonała piłka za plecy obrońców. Gol dla Jagiellonii! Udało im się odkuć. Pokazali hart ducha. Mecz zaczyna się od nowa. Brawo!
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Kowalczyk. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia. Niby niezła próba jednak ponad bramką. Ot, taka główka do statystyk. Taras Romańczuk. Jesus Imaz. Jesus Imaz. Ty do mnie, ja do ciebie. Wyczekują odpowiedniej chwili. Jarosław Kubicki. Taras Romańczuk. Teraz! Co za sytuacja! Pewnie to teraz broni. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Romańczuk. Jesus Imaz.
Taras Romańczuk. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Świetnie teraz, utrzymuje piłkę po właściwej stronie linii. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Miało być groźnie, ale jednak nie tym razem. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Taras Romańczuk. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
Okazja roku. Na pewno nie raz się o tym przekonamy. Niesamowite. Popatrzmy, ależ teraz okazja.
Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Jarosław Kubicki. Romańczuk. Jagiellonia coraz bliżej bramki. Co teraz zrobią? Fantastycznie to zastopował. To musi wejść! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Teraz przy piłce Jesus Imaz. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola.
Teraz przy piłce Jesus Imaz. Dogrywa teraz do środka. Uwaga! Uwaga! Może strzelać! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz. Jarosław Kubicki.
Jagiellonia Białystok sprawiała w minionym kwadransie znacznie lepsze wrażenie niż rywal. Wykreowali już sobie sporo okazji, ale nie zachwycili dotychczas skutecznością. Ale się nie zniechęcają i wciąż próbują zdobyć bramkę na wagę prowadzenia.
Szansa! Czy przełamie impas? Dobrze teraz broni, brawo! Jagiellonia Białystok wprowadza nowego gracza. Wrzuca piłkę przed bramkę. Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. Teraz okazja! Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Tak, bramka! Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć.
Spójrzmy raz jeszcze, jak tutaj padł gol. Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia. Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
A zatem mamy wynik 2-1. Romańczuk. Przesuwa się teraz z piłką w pobliże pola karnego. Okazja, Jesus Imaz. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo? Sadlok. Kowalczyk.
Teraz wspaniała okazja! I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Nadal utrzymuje się remis. To dobry moment, żeby Jagiellonia wyprowadziła nokautujący cios. I próba strzału. Staje na wysokości zadania w samej końcówce meczu. Fantastyczna obrona.
To może być interwencja, która zadecyduje o wyniku tego spotkania.
A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Ratuje zespół, przynajmniej na razie. Tak, proszę Państwa, mamy gola! Kto wie, czy nie na wagę zwycięstwa?
Zanosiło się już, Tomku, na remis, a tymczasem udało się w samej końcówce przechylić szalę zwycięstwa. Pytanie, czy uda się też dowieść ten wynik do końca.
Ależ pewnie teraz wyczuł moment idealnie. Gospodarze robią co mogą, żeby w tej końcówce zmienić wynik, ale rywale nie oddadzą łatwo zdobyczy.
Oglądamy tu bardzo ciekawy mecz i aż szkoda, że ma się już ku końcowi. I oni, i przeciwnik zagrali dziś skutecznie w ofensywie, lecz jeśli będą chcieli dobrze ten dzień wspominać, muszą poderwać się jeszcze do ostatecznego szturmu.
Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis. Czyli znowu mamy remis. Prawdziwy roller coaster fundują nam zawodnicy obu ekip. 2 minuty doliczonego czasu, by jeszcze przycisnąć i ewentualnie zmienić wynik. Kubicki. Strata Jagiellonii. I to już koniec, szanowni państwo. Koniec dzisiejszego meczu. Okazji bramkowych nie brakowało. Brakowało za to skuteczności i spokoju pod drugą bramką.